Witaj, piękna duszo. Cieszę się, że tutaj jesteś na moim kanale Magia Spokoju. Dziś przygotowałam dla Ciebie medytację, która pomoże Ci przebudzić Twoją boską kobiecość. Zaczynajmy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Połóż jedną dłoń na swoim sercu, a drugą delikatnie w okolicy podbrzusza. Tam, gdzie jest Twoje łono, tam, gdzie mieszka Twoja kobieca siła. Poczuj ciepło Twojej dłoni, ciepło Twojego ciała. Pozwól ciału uspokoić oddech, odprężyć się. Teraz weź trzy powolne, głębokie oddechy przez nos. Wdychaj miękko. Poczuj, jak brzuch delikatnie unosi się przy każdym wdechu i wydechu. Przytrzymaj na chwilę powietrze na kilka sekund i wypuść, a razem z wydechem poczuj, jak opuszczają Cię wszelkie napięcia i to, co już Ci nie służy. Z każdym wydechem czujesz, jak Twoje ciało wchodzi głębiej i głębiej, jak Twoje ciało zagłębia się w podłoże, na którym siedzisz lub leżysz. Teraz skieruj swoją uwagę do dolnej części brzucha, do swojego łona. Poczuj tam ciepło, swoją kobiecą energię, przestrzeń. Wyobraź sobie w tamtym miejscu maleńkie nasienko światła, które spoczywa tam. To miejsce Twojej intuicji, mocy kreacji i przyjmowania cudów, błogosławieństw.
Z każdym oddechem czujesz, jak energia tego małego nasionka nabiera jasności, jak gdy wdychasz, wyobraź sobie, że wysyłasz razem z tym oddechem do tamtego punktu energię mocy, światła. Natomiast gdy wydychasz powietrze, czujesz, jak energia rozświetla się jeszcze bardziej. Teraz przywołaj w myślach obraz ciepłego, płynnego światła koloru złota zmieszanego z różem. To uzdrawiająca energia kobiecości. Z każdym wdechem pozwól, by to światło wnikało w Twoje łono, delikatnie rozpuszczając stare wzorce, lęki, blokady, wstyd, nieograniczenia. Wyobraź sobie, że każda komórka w okolicy łona napełnia się łagodnym światłem, jak nici z blizn i zmartwień są delikatnie, łagodnie rozpuszczane. Poczuj to ciepło, bezpieczeństwo. Zaakceptuj siebie taką, jaką jesteś. Gdy łono jest rozświetlone tą złotą, boską energią kobiecości, spokojnie przywołaj wyobrażenie, że z miejsca nad Twoją głową, delikatnego punktu świetlistego, spływa po Tobie fala złota. Zaczyna otulać ona czubek Twojej głowy. Miękko przechodzi przez czoło, oczy, policzki.
Rozpuszcza napięcia w szczęce, w całym ciele. Ta energia sprawia, że czujesz, że przypominasz sobie, co to tak naprawdę znaczy dla ciebie być kobietą. Spływa dalej ta energia przez szyję, klatkę piersiową, okrywa serce ciepłem, przechodzi przez brzuch i delikatnie łączy się z łonem, a potem dalej opływa biodra, uda, kolana, łydki, stopy. Czujesz, jak teraz całe ciało jest związane w złoty płaszcz energii, miękki, lecz delikatny, który się otula niczym bańka mydlana. To złoto, ta złota energia koi to, co delikatne i wzmacnia to, co silne. Czujesz, jak ten blask tej energii harmonizuje Twoją wewnętrzną kobiecość, Twoją siłę, jak i zarówno delikatność. Pozwól, by ta energia osiadła w każdym centymetrze Twojego ciała, w każdej komórce, wypełniając przestrzenie, które prosiły Cię o opiekę. Ta energia wypełnia każdy zakamarek, w którym trzymałeś nieświadomie lub świadomie napięcia, traumę, lęki. Teraz to wszystko się rozpuszcza, zastąpione boskim spokojem, boską kobiecością, która coraz bardziej każdego dnia rozkwita w tobie.
Poczuj teraz, jak dwie jakości tej energii, delikatność, niczym jedwabna tkanina, czułość wobec samej siebie oraz Twoją siłę, która jest silna jak dąb, z głębokim systemem korzeniowym. Wyobraź sobie, że te obie energie tworzą w Twoim wnętrzu taniec. I jak delikatność Cię otula, natomiast siła powstrzymuje, zakorzenia, uziemia. Nie musisz wybierać między tymi dwoma energiami. Są one współistniejącymi aspektami Twojej istoty, Twojej pięknej duszy, Twojego pięknego ciała. Powiedz w myślach albo szeptem te krótkie afirmacje. Jestem zarówno kobieca, jak i silna. Moja kobiecość jest święta i niezłomna. Moje łono jest miejscem mocy i uzdrowienia. Jeśli chcesz, skup się na chwilę na tym, co chcesz uzdrowić. Może być to lęk, brak pewności, wstyd. Wyobraź sobie, że każda z tych rzeczy staje się małym kamykiem w twojej dłoni, a światło, które cię otacza, sprawia, że te kamyki się rozpuszczają, ich krawędzie łagodnieją i stają się one żyzną ziemią. Zastępujesz je teraz nową intencją miłości do samego siebie i poproś wewnętrznie. Uzdrawiam, przyjmuję, pozwalam. Nic nie musisz zmieniać na siłę. Wystarczy, że kierujesz swoją łagodną uwagę na tu i teraz.
Poczekaj chwilę. Obiecaj sobie drobną, miłą praktykę. Może być to teraz dotyk dłoni na łonie, a może afirmacja, którą przed chwilą powiedziałeś. Pamiętaj, że zawsze możesz tu wrócić, kiedy będziesz tego potrzebować. Powoli wróć uwagą do swojego ciała. Poczuj, jak ciało styka się z podłożem. Porusz palcami rąk i nóg. Nie śpiesz się. Delikatnie się rozciągnij. A kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy i pozwól tej złotej energii kobiecości towarzyszyć Ci przez resztę dnia. Pamiętaj, że ta kobiecość zawsze jest w Tobie, że ta boska energia to Ty. Zawsze i wszędzie.